Przedszkole samorządowe w Miliczu przy współpracy z Milickim Centrum Medycznym postanowiło ogłosić konkurs na ekokaretkę. Konkurs skierowany był do dzieci z przedszkola samorządowego. Dzieci do dwunastego lutego mogły przynosić tutaj do naszej placówki zrobione karetki z materiałów ekologicznych. Konkurs był zrobiony po to, aby tutaj zachęcić, zainteresować dzieci pracą pracowników medycznych.
Gościmy dzisiaj w Przedszkolu Samorządowym w Miliczu, gdzie rozstrzygnęliśmy konkurs na ekokaretkę. Dzieci spisały się wzorowo. Jak widać tutaj wszystkie ekspozycje karetek wykonanych z materiałów ekologicznych przy współudziale swoich rodziców. Wyłoniliśmy zwycięzców konkursu, również osoby, które wyjątkowo brały udział w tym konkursie. Milickie Centrum Medyczne ufundowało nagrody dla dzieci. Spotkaliśmy się z dziećmi, zostały przekazane w obecności pani dyrektor nagrody, więc jeszcze raz serdecznie dziękuję pani dyrektor, dziękuję paniom, które, opiekunkom, które z dziećmi się zajmują, za super przygotowaną akcję, przeprowadzenie wzorowe przekazania dzisiaj dyplomów i nagród. I zachęcam do kolejnych takich konkursów przy współudziale Milickiego Centrum Medycznego. Myślę, że to nie jest, nie jest to nie ostatnia akcja, którą razem z, z samorządowym przedszkolem w Miliczu przeprowadzamy.
My też mamy taką nadzieję. To nie jest ostatnia akcja. Tutaj chciałam przekazać na, e, najpiękniejszą, największą e, ekokaretkę na ręce.
Super, bardzo dziękuję. Ta karetka będzie, no mam nadzieję, że znajdę miejsce u siebie w, w gabinecie, żeby jakby chwalić się tym, co dzieci w samorządowym przy, przy przedszkolu w Miliczu zrobiły. Niech to będzie symbol właśnie tego zaangażowania, troski też o szpital przez najmłodszych mieszkańców powiatu milickiego. Jeszcze raz serdecznie dziękuję, gratuluję pani dyrektor danej akcji i do następnego razu.